Jesteśmy w miejscowości Szczyrbskie Jezioro, czyli Strbskie Pleso i dzisiaj idziemy na Bystrą Ławkę. To jest przełęcz o wysokości 2300, będzie troszkę łańcuchów, ale ogólnie trasa nie jest trudna. Jest sobota i w zasadzie w słowackich Tatrach jest sporo aut. Właściwie był nawet problem z wjazdem do Szczyrbskiego Plesa z uwagi na małą ilość miejsc parkingowych, ale nawet się udało. Gosia jedzie kolejką, podjeżdża trochę do góry, a ja będę pieszo nadrabiał ten czas i spotkamy się gdzieś na szlaku. A oto Szczyrbskie Jezioro. Jestem w miejscu połączenia szlaków. Pokazuję, że do miejsca, gdzie ten mój szlak będzie łączył się z Gosi szlakiem jeszcze godzina 15, a do Bystrej Ławki jeszcze 3:45. Robi się nieco stromiej, więc pora przetestować nowe kijki. I w końcu udało się spotkanie z Gosią.
Godziny siedziałam w schronisku. Powiem, co robiłam. Jadłam, piłam, czekałam chyba 20 minut, żeby oddać bilet z kolejki, a idę tak prawie jakbym leżała na łóżku.
To jest niesamowite.
I wkurzają mnie ludzie, którzy wleką się i ja nie mogę iść.
Gosia, będziesz... W końcu pierwszy postój na Pakusz. Mamy do wyboru kabanowski, batony musli i orzeszki z żurawiną. Herbatka.
Herbatkę, płyn do odkażania.
Tak jest.
Wszystko można pić.
Wszystko można pić. Nawet można zaczerpnąć wodę z jeziorka, bo mamy taką specjalną butelkę filtrującą. Woda się wydaje dość czysta, klarowna, ale mogą w niej być jakieś bakterie, jakieś pierwotniaki, więc lepiej ją po prostu przefiltrować. No i już możemy się napić takiej wody. Pyszna. Trzeba tylko lepiej zakręcić.
Coś się wreszcie dzieje.
No, a nie takie...
A nie takie łażenie. Muszę sobie tu tylko umyśleć, jak to się chodzi, wiesz?
No.
Czekaj, o, tu se złapę. A jak się jakiś kamień tak trzęsie, to dobrze czy źle? Się powije noga. To po prostu źle się poszło. Już tu większe wsparcie?
No, przydałoby się.
Nie będziemy chodzić, ja widzę.
No, bo to już jest to.
No, to jest to.
Super!
Czuję się dobrze, bezpiecznie, miło. Pełna energii, wigoru, zdrowia i mocy, i chęci, i chyba będziemy ćwiczyć dziś w domu.
Mocy.
<laughs> No to w dół. Chodzi o to, gdzie będzie większa przygoda.
<laughs> Jesteś, masz dzisiaj humorek? Zaiste, no, niewiarygodny.
Zrobić tak zwane... A czemu tu więcej tego nie dali?
No i co, koniec łańcuchów.
O kurde, koniec. A ja liczyłam na jakieś przynajmniej godzinę, półtorej łańcucha. O,
O.
a to co jadła. A no,
A w ogóle to cała dolina jest dla nas. W zasadzie już od przełęczy nie spotkaliśmy tutaj ani jednej osoby na szlaku. Tylko dwie kozice. Znowu łańcuchy. A cel już niedaleko. To tam właśnie, gdzie są te zabudowania. Tutaj przy tym wodospadziku będziemy sobie robić pakuszanie, ale pakuszanie czego? Otóż mamy tutaj żarcie liofilizowane. I co? I trzeba to po prostu zalać gorącą wodą. Zalewamy tutaj do linii, zaraz to będziemy pokazywać. No i zobaczymy, czy to jest dobre. Ważna rzecz, jak to wygląda w środku, tak? Ważna rzecz, wyciągamy tutaj to co wyciąga wilgoć, nie? Dobra, zalewam.
to pokazane, gdzie urwać. Pyszne. Takie jak normalne danie, pyszne.
Teraz Gosia degustuje penę.
Penne. Tak wygląda.
Fajnie.
Fajnie, no. Ładnie. Takie małe makaroniki. <laughs> Mega słodkie.
No. No. Jest godzina 9:30, udało się dojść do auta. I tym akcentem się żegnamy.